Daj na to, na, na rody, jak na rody. Ja będę troszkę prekordata, bo co jest z Lekarza i Schodu, to nie rozumieli troszkę ukraińskiej swojej mowy. Tak, dobre, może inny przyjacą zapytać wczoraj. Kto zna Come si chiama mamu di Susana? Oh, questo lo bez senza accento, po'ucraino. Chi? Maria. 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 Dobre, Maria. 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 Ски, звитки, мы приехали. Кто звідки ми приїхали самі. Хто знає, звідки царі приїхали?

Schodu? Z Schodu. Z z Może was jakieś zapytanie do Celi? Może coś chcesz te Celi? Kto chce zapytać Celi? Ona chce się zapytać Celi? Kto chce zapytać Celi? Słuchajcie, wy kiedykolwiek żyjecie w celi, widzieliście, a tu trzy żyją w celi, można zapytać, co chcesz, na przykład, jak sprawy, jak one siebie poczuwają, ile ich po wrogi, czym one zajmują się w domu, kto chce zaraz zapytać coś. Dobry. Jak? O, dużo dobrych. A czy te celi odpowiadają? Ktoś chce go cie zapytać, serca. Wino chce? Jak was zwą? Jak was zwą te? O, duże dobre pytanie, Jak zwą tych celi? Já, Melchior. Melchior. Gaspar. Baltasar. Melchior, Gaspar e Baltasar. Baixe, né? Troia А скільки Assim много років. Да, очень багато років. Бачите, як борода побіліла. <свят> О, декілька тисяч уже. А, а що ще? Хто хоче запитати? ti che один zar сказал, що у нього дуже добре, то треба перепитати усіх тепер. Добрий привітке. Abbiamo viaggiato tanto, però siamo felici perché siamo venuti ad adorare Gesù. abbiamo portato дуже багато подорожували, але ми дуже щасливі, бо ми прийшли, щоб поклонитися Господу і E abbiamo portato dei doni a Gesù. також подарунки для Ісуса.

И потому что он правдивый человек, он также испытывает смерть,